Yy, witam Was serdecznie. No tak sobie pomyślałem, może coś o odmianie Moschus cokolwiek powiem, bo to przypadkiem kolega kiedyś załatwił. Mówi, ty, po kukurydzy świetna pszenica, podobno jest, kurde, bardzo dobre parametry, że białko, gęstość jest potężna. W tym roku wydaje mi się, że jest to samo. To jak bierzesz na dłoń, to czuć, że to jest waga. Zobaczcie. Zobaczcie jak. Jakie piękne, grube ziarno. Naprawdę. Mało to takich pośladu i mało to bladego. No troszkę jest, bo tu jeszcze z tych tutaj, o, z górki, gdzie są przepały tak zwane. O, został już dół i wsio. Koniec Świdnicy będzie. No to co? Zaraz już końcówka żniw, jeszcze w domu dwa kawałki zostały i tyle. Tu od razu widać, że inaczej jest dostana, że są przepały, bo już jest troszkę więcej takich. Ona jeszcze się trzyma w chlewie, bo mówi, kurde, to jeszcze taka jakby niedojrzała jest.